Dla dorosłych zawsze było wyzwaniem rozumieć młodych ludzi, a teraz naprawdę jest trudniej. W kontekście nowej technologii i komunikacji oraz płynnych czasów młodzież zmieniła się bardzo. Większość młodzieży umie tylko krótko skupić się na czymś, ma kłopoty z abstrakcyjnym myśleniem i argumentuje emocjonalniej i defensywniej. Przedstawiamy pokolenie F, pokolenie fragmentacji. W social mediach większość wiadomości jest krótka i bez kontekstu. Memy rządzą, a trolling uprawiany jest bardzo często. Tradycjonalne media są w kryzysie. Pośpiech zwycięża z dokładnością i analizą. Najważniejsza jest oglądalność, a nie treść. Większość rodziców i nauczycieli biegnie przez ich szybko pędzące życie. Budują dla młodzieży opiekuńczą ramę życia, a nie czas na rozmowy i refleksje. Dorośli są w relacji z młodzieżą raczej na stopie koleżeńskiej niż prezentują się jako autorytet. W polityce rządzą hasła. Politycy przekonują emocjami raczej niż argumentami. Większość młodzieży w rzeczywistości wygląda podobnie do siebie, a online wycofuje się w oddzielne, niszowe przestrzenie, gdzie każdy ma bardzo podobne opinie. Do tego kontekst, w którym młodzież żyje, jest przestrzenią bez narracji. Wszystko dzieje się w pośpiechu i tymczasowo. Aby czuć jakąś kontrolę i ochronę, w tym pośpiesznym świecie większość młodzieży wycofuje się do świata online, chowa za komórką. Oni wolą czat niż spotkania na żywo. Większość młodzieży myśli, że umie robić kilka rzeczy równolegle. Ale mózg ludzki nie umie tak, bo zajmuje się zadaniami linearnie. Mózg daje sobie nagrody, gdy nowe zadanie jest akceptowane, bo myśli, że stare jest już skończone. Ale w wielozadaniowości tak nie jest. Mózg jest więc zadowolony i zmęczony. Wynikiem wielozadaniowości jest zmęczenie, niepokój, trud, aby skupić się dłużej na jednym zadaniu. Informacje gromadzone są w krótkich okresach koncentracji, tak jak zdjęcia wyrwane z filmu, czyli stop klatki, a więc spójność informacji znika. Te fragmenty informacji mogą w ogóle nie dotrzeć do pamięci krótko, a potem długotrwałej. A gdy tam już wejdą, to są jak oddzielne części. Nasza tożsamość w dużej mierze budowana jest na podstawie tego, co jest gromadzone w pamięci. Więc ta tożsamość też jest pofragmentowana. Na pytanie, kim jesteś, odpowiedź jest spontaniczna i nieustalona wcześniej. Jako wyniku brakuje spójnej ramy, aby decydować, co robić i jak rozumieć świat. Sfragmentaryzowane są także same procesy myślowe. Podejście do nowych sytuacji jest spontaniczniejsze, bo nie ma określonej ramy, to znaczy, że nie ma rutyny. Nie ma też strachu przed próbowaniem różnych, dziwnych strategii dochodzenia do celu. W dziedzinie technologii takie spontaniczne strategie świetnie funkcjonują. Dlatego większość młodzieży uważa, że ma lepsze przygotowanie do korzystania z technologii i myśli, że może pozwolić sobie na wielozadaniowość.